W rok po odzyskaniu niepodległości zaczęły się już pojawiać pierwsze potrzeby zjednoczenia strażactwa polskiego. Musimy pamiętać, że podzielony kraj miał różne organizacje strażackie w poszczególnych zaborach. Wtedy też postanowiono stworzyć jeden wspólny Związek Ochotniczych Straży Pożarnych, dający siłę i przede wszystkim jedność. To wtedy na tym zjeździe pierwszym Piłsudski nazwał strażaków Straż Pożarną siostrzycą armii. To jest bardzo ważne, warto to zapamiętać. Ja bardzo dziękuję, panie wójcie, strażacy, że wybraliście miejsce skansenu, tego naszego skansenu i tej w sumie najmłodszej strażnicy w powiecie, ale również najstarszej, pochodzącej ze Złotnik, drewnianej Straży Pożarnej, Skansenowskiej Straży Ogniowej. Ten dąb będzie przypominał ciągłość służby i w sumie podniesie rangę tego małego obiektu, który tam jest, również do tej rocznicowej uroczystości.
Jak dobrze wiemy, strażacy są w naszej rzeczywistości na każde, nawet najtrudniejsze zadanie, na każde zawołanie. Jesteście w najtrudniejszych momentach i wtedy, kiedy się pojawiacie, tak naprawdę wszyscy doceniają, jak wielkie znaczenie ma ta formacja w życiu społeczności, w życiu każdej gminy. Symboliczny dąb, który dzisiaj został posadzony, Jest też taką bardzo przyszłościową projekcją tego, jak ta formacja powinna się rozwijać. Ona już jest dzisiaj bardzo znacząca. Ja mogę tylko życzyć, żeby była tak twarda jak ten dąb w przyszłości, tak rozłożysta i mocna, jak właśnie to, co symbolizuje to drzewo, szlachetna, jak to drzewo symbolizuje.